Dzień dobry, cześć. Witam ponownie na kanale Budujemy Willę Florydę 6 po swojemu. Chciałbym dzisiaj przedstawić Wam kosztorys, pokazać okna, jak to wyglądało, jak długo to instalowali, jak długo czekaliśmy, co zmieniliśmy. No i ogólnie, czy jesteśmy zadowoleni, czy nie, tak? No, na razie jeszcze za dużo chyba nie możemy powiedzieć, natomiast na pewno co możemy powiedzieć, to jak te okna wyglądają, bo są naprawdę cudowne. Ja dzisiaj nie będę jakoś zbędnie wydłużał, natomiast będę chciał pokazać Wam każde okno, troszeczkę o każdym opowiedzieć, no i także przejdę ze szczegółami oceny. Dzisiaj będziecie bardziej oglądali okna niż mnie, więc zaraz sobie przejdziemy do kuchni. Więc przechodzimy sobie do kuchni. W kuchni to wygląda w ten sposób. Ja sobie dzisiaj przygotowałem też, no mam laptopa ze sobą, żebym Wam mógł ceny podać, bo kartka niestety została w domu. Natomiast nie chcę też wydłużać i przedłużać i chcę opublikować ten film. Więc tak się prezentuje u nas nasze okno. Nasze okno zdecydowaliśmy się na ostatniej w sumie prostej przed zamówieniem, że nie będziemy tego okna robili dzielonego. Będzie to po prostu fix i tam takie małe okienko uchylne. Uważam, że to jest najlepsza decyzja, jaką podjęliśmy. Dzięki temu nie straszy nam w środku tego okna żaden słupek. Okno jest uchylne, można go normalnie otwierać też na oścież. Ogólnie tutaj akurat przy tym oknie niestety nie dało radę zrobić ukryte zawiasy, więc to jedyne okno ma normalne zawiasy, natomiast reszta okien ma normalnie ukryte zawiasy. Klamki wybraliśmy dodatkowo płatne. Chyba za klamkę było około 10 zł. Jeżeli chodzi o wymiary tego okna, to myślę, że to Was też będzie niektórych interesowało, to wymiary takiego okna to jest to małe, jest 60 na 145. No i obok to długie jest 2,5 metra na 145 cm. Więc tak się prezentuje. Wybraliśmy Vekę 82. Jeżeli chodzi o jakość tych okien, no są trzyszybowe, pięciokomorowe. Jeżeli chodzi o przepuszczalność cieplną, to one są jedne z najlepszych na rynku, przynajmniej w tej kategorii. Jest to klasa A okien, więc jedna z najlepszych. Zdecydowaliśmy się, myśleliśmy na początku, czy nie wziąć po prostu tańszą opcję, też Salamander. Natomiast finalnie pani nas przekonała, żebyśmy dopłacili trochę pieniędzy i wzięli po prostu tę Vekę ze względu też na wykonalność tego okna. No, wydaje mi się, że to jest słuszna decyzja. Jeżeli chodzi o poszczególne okna, nie będę tutaj przechodził przez dosłownie każde jedno okno, natomiast jeżeli będziecie zainteresowani, mogę Wam podać później taki spis, ile zapłaciliśmy za każde poszczególne. No to też będzie dla Was jakieś tam porównanie, tak? To, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni, no to są te nasze aż trzy piękne, duże okna, okna HST. One są 3 metry szerokie, 2,40 m wysokie. Teraz sobie tylko zweryfikuję, tak, dokładnie. No i zdecydowanie to okno jest naprawdę przecudowne. Spróbuję Wam pokazać, jak się też przesuwa. Dajcie mi tylko chwilę. Tak. Przesuwa się bardzo leciutko. Jest to okno dość grube. No, panowie mieli co przy montażu robić, szczególnie że mieliśmy trzy takie okna. Tak samo przesuwa się bardzo łatwo, delikatnie. Klamki, co jest ciekawe, te klamki tutaj są odwrotnie, więc na dole jest otwarte, do góry jest zamknięte. Na początku śmieszna sytuacja, pierwsze kilka dni mieliśmy wiecznie otwarty dom, ponieważ nie mogliśmy się przyzwyczaić, że po prostu klamka na dół oznacza otwarcie, klamka do góry zamknięcie. No, nie będę otwierał wszystkie trzy okna, bo działają dokładnie tak samo, natomiast no, sami widzicie, jest to przecudowne. Kolejna decyzja, fiksy, tak? Zdecydowaliśmy się na fix. Uważam, że ten fix też naprawdę jest super. Są wysokie. Konkretnie ten fix jest też 145 na 2,40 m. Wszystko jest na klinarytach oczywiście robione, więc technicznie no, wszystko tak jak ma być. Montaż szczelny. Jedyne co nie robiliśmy, to montaż na taśmy. Czeka nas jeszcze tutaj tak naprawdę ten szczelny montaż taki, gdzie musimy sami sobie to posmarować, obciąć tę piankę plus posmarować to. Natomiast to jest tam kwestia jakiejś chwili, tak? No pewnie w następny weekend to będziemy robili, więc też pokażę. Tutaj niektórzy już wiedzą, kto oglądał pierwszy film, to wiedzą, bo o tym mówiłem. Tutaj były drzwi balkonowe, no my z nich zrezygnowaliśmy. Nie chcieliśmy ich, uważamy, że to było zbędne, więc podeszliśmy do tego w ten sposób. Polecam każdemu dokładnie tak samo podejść, bo nie ma chyba potrzeby koło jednych i drugich, koło jednych drzwi mieć kolejne, tak. Jeżeli chodzi o na dole ostatnie okno, jakie mamy, no to tak naprawdę gabinet. Tu było okno HST, no my z tego okna HST zrezygnowaliśmy, daliśmy tu na taką samą wysokość okno, tak jak jest tak naprawdę w kuchni. Więc wysokość tego okna jest 1,40 m i szerokość jest 196 cm dokładnie. Więc tak to wygląda u nas. No są to też ciepłe parapety robione, więc wszystko tak jak ma być, tak żeby było ciepło. Jeżeli chodzi o bardzo ważną rzecz w sumie, to czego zapomnieliśmy i nie przewidzieliśmy na zamówieniu, więc zapamiętajcie to sobie dobrze. Jeżeli planujecie mieć kontaktrony, to weźcie, poproście po prostu od razu na etapie zamawiania, że chcecie mieć kontaktrony w oknach. Zaoszczędzicie sobie dodatkowego wiercenia przez fachowców tutaj w oknach. No, nam to zrobili na szczęście bez jakichś dodatkowych płatności. Do tych trzech dużych HST okien mamy zamówione dodatkowe, mają je przyjechać domontować. Zamówiliśmy oryginalne, no nie jest tani taki kontaktron, bo do tych dużych kosztuje 200 zł. No tu do tych można poprosić po prostu wywiercenie dziurki, wtedy robią ją w fabryce i nie trzeba kupować sobie wiertła za 200 zł i robić to powiedzmy samemu na kolanie, tak? Więc tak to wygląda. Przejdziemy sobie teraz do góry, żebyście mieli też informację z góry. U góry trochę tych okien jest, natomiast zastanawiam się, skąd zacząć. Myślę, że najwygodniej będzie, jak zaczniemy od miejsca, gdzie teoretycznie miała być sauna, ale jej nie ma. Tutaj mamy dwa fiksy u góry. Te fiksy są tak naprawdę 197 cm, czyli to długie, podłużne. No i na 70 cm wysokie. Obok tego to malutkie 87 cm i tak samo 197 cm, przepraszam, i 70 cm wysokie. Tutaj mamy okno jedno, które zrobiliśmy klasyczne, jest uchylne, natomiast wygląda w sposób taki, że ono ma 57 cm szerokości i 190,5 cm wysokości. To okno jest uchylne i otwierane, więc to okno nam też pozwala wejść tutaj na daszek nad garaż, więc dlatego też taka decyzja. Jeżeli chodzi o pralnię, no to w pralni zdecydowaliśmy się na okno tak samo jak obok w łazience. Jest to prawe skrzydło, tak samo uchylne i można go normalnie otworzyć. No tutaj jeszcze będziemy musieli docelowo dołożyć, wymienić klamkę na klamkę taką, która umożliwi nam zamknąć, w razie czego, no bo jednak jesteśmy na piętrze, więc chciałbym też w razie czego z powodu dzieci docelowo mieć na przykład możliwość zamknięcia, żeby ktoś nie wyskoczył, nie wypadł i nie wiadomo co, albo nie wpadł na jakiś genialny pomysł. Mamy tutaj kolejny pokój. No tutaj jest taka kombinacja, gdzie mamy jeden fix, no i jedno też takie szerokie okno. Tak naprawdę tutaj mamy w całym domu mamy dwa takie duże okna ze słupkiem i ono jest 1,96 m szerokie i 2,30 m wysokie. Więc dość sporo. No i obok mamy tak naprawdę podobną sytuację. Mamy 148 cm szerokie i 2 metry 31 centymetry wysokie. Te okna chodzą naprawdę bardzo fajnie, bardzo delikatnie. No nie będę je otwierał teraz, natomiast musicie mi uwierzyć, że naprawdę jest super. Tutaj w tak zwanej naszej siłowni, tak nazwaliśmy sobie ten pokój, żeby też przy oknach mieć jasność i zdecydowanie nam to też ułatwia pod kątem pracy, Znaczy pracy, w ogóle ustalania czegokolwiek w domu, więc jak powiemy siłownia, jak powiemy pokój dziecka, no to wiemy dokładnie, gdzie mamy iść, więc polecam też każdemu takie coś sobie wymyślić, bo nie daj Boże macie później dwa pokoje dzieci, no to bardzo łatwo da się pomylić, więc nazwijcie sobie po prostu je inaczej, tak? No i tu jest takie samo okno, ono ma tak naprawdę również 1,95 m na 231, tak, centymetrów. No i tutaj, jeżeli chodzi o sypialnię, w sypialni mamy aż trzy okna fix. Trzy okna fix i jedno PSK. To PSK nie wiem, czy wszyscy znacie, natomiast zaraz powiem, przeczytam centymetry, później odłożę laptopa i otworzę sobie, czy tam zamknę, żebyście widzieli, jaka jest różnica. Natomiast jeżeli chodzi o fiksy, to są 147 centymetrów na 231 centymetrów. No, wszystkie trzy są takie same. No i to jedno PSK jest 146 na 231. Więc tak to wygląda. Ja sobie odłożę teraz laptopa, więc dajcie mi dosłownie sekundę. O, pokażę Wam, jak to wygląda. To okno ma takie listewki u góry. Tutaj, w tym miejscu dokładnie. Więc proszę sobie zobaczyć. No i jak sobie go zamykamy, to ono robi po prostu takie hop, hop. Ja to spróbuję z dalsza Wam pokazać jeszcze. Proszę sekundę. Z dalsza to wygląda w ten sposób. Jeżeli chcemy okno uchylić, to klamka musi iść tylko na środek, wtedy nam się okno uchyla. Jeżeli chcemy otworzyć, klamka idzie do góry, wysuwa nam się najpierw góra, później dół, no i robi nam się takie coś. Jest to tańsza forma, natomiast uważam, że wystarczająca. Działa bardzo fajnie, lekko, więc myślę, że to jest najważniejsze. Te wymiary generalnie w większości przypadkach są dokładnie takie same. Tutaj tak samo, już jest ciemno, natomiast okno mamy 49 centymetrów szerokie, no i tak jak wszędzie 2 metry 30 czy 2 metry 41 wysokie. No i tutaj mamy tak samo PSK. No ja tutaj sobie wietrzę, więc Więc dokładnie tak samo wygląda. Niczym się ono nie różni. Jeżeli chodzi o ceny, zaraz Wam je podam, bo podsumujemy. Pójdziemy tylko na dół. Tak, idziemy na dół i zaraz Wam podsumuję, jak to wyglądało dokładnie. Może spróbuję przelecieć te wszystkie wymiary okien, żebyście może faktycznie... No dobra, a teraz to najważniejsze. Cena. Jeżeli chodzi o cenę, pewnie jedni są bardzo ciekawi, drudzy mniej, natomiast jeżeli chodzi o tę cenę, no to za całe okna my zapłaciliśmy włącznie z montażem 72 tysiące złotych. Zawiera to klinaryty, jakieś XPS-y, no dosłownie wszystko dla montażu, więc nic więcej nie płaciliśmy. Jest to normalnie na VAT-ie 8%, ponieważ firma nam to sama montowała. Jeżeli chodzi o firmę, mogę też dzisiaj wspomnieć o firmie, ponieważ obiecałem też, że jeżeli będę zadowolony, to o niej wspomnę. I w sumie każdy z Was też ma możliwość otrzymać zrabatowaną cenę. Wystarczy tylko wspomnieć też hasło Willa Floryda 6 lub Daniel od Willi Florydy 6. No i wtedy dostaniecie lepszą wycenę. Nam montowała te okna firma Faro. Do Mazowieckiego normalnie przyjeżdżają, robią pomiary na miejscu. No tak jak trzeba, tak przyjeżdżają, nawet pokazują, tłumaczą odnośnie kolorów, odnośnie wszystkiego, jak to ma wyglądać. No i później tylko umawiacie się na dany termin i faktycznie realizują zgodnie z terminem. Płatność odbywała się u nas w trzech transzach. Jeżeli chodzi, pamiętam dobrze, to pierwsza transza to u nas były w formie zaliczek. Pierwsza transza od razu w dzień podpisu tak naprawdę było 23,5 tysiąca złote. Później 4 dni przed tak naprawdę była, zanim w sumie, jak to czytam, druga transza płatna przelewem 4 dni przed wyznaczoną datą transportu zamówienia, no to to było 47 850 zł. No i trzecia transza tak naprawdę w dzień montażu lub tam po montażu, tak naprawdę my płaciliśmy po montażu. Jak zamontowali wszystko, podpisałem papiery, że odebrałem, sprawdziłem. No i dopłaciliśmy 7 tysięcy złotych, więc łącznie wychodziło Przepraszam, 78 350 zł, tak? Prawdopodobnie gdzieś zrobiłem błąd przy przeliczaniu, w kalkulacji. A, bo brakowało mi oczywiście tu klinarytów i tych wszystkich rzeczy, one są podsumowane poniżej. Więc łączna kwota, przepraszam, nie 72 tysiące, tylko 78 350 dokładnie. Więc tyle wychodzi cena z całym montażem, tak jak trzeba. Osobiście, jeżeli bym budował drugi, trzeci dom, poleciłbym, ponieważ naprawdę wykonali to szybko. Panowie przyjechali w czwartek rano, o 8 byli. No i od 8, w sumie o 8 tu czekała ciężarówka pod domem. No i ciężarówka wzięła, wywiozła te okna dokładnie w miejsce tam, gdzie sobie panowie zażyczyli. No i oni przy okazji, przy po prostu montażu demontowali każde jedno okno poszczególne, przygotowywali sobie wszystkie okna najpierw pod ramy, więc pierwszy dzień to było w zasadzie otwarcie tych wszystkich okien, zapianowanie, pozostawienie przez noc. No i drugiego dnia tak naprawdę przygotowali wszystko tak jak trzeba. Co też jest ciekawe, robiłem wyceny inne. No i szczerze, najbliższa wycena, którą otrzymałem, to było 91 tysiące złotych. Wszyscy mi mówili, że się nie da, tak? A wysyłałem do wszystkich dokładnie tą samą ofertę. Wszyscy mówią, że się nie da. No ja mówiłem, że się da. Taniej finalnie można też powiedzieć, że to był pierwszy wykonawca, którego <laughs> natrafiłem i wybrałem faktycznie. Bo pani Martyna, z którą faktycznie rozmawiałem, to wszystko idealnie wytłumaczyła od razu na pierwszej rozmowie telefonicznej, chyba z godzinę spędziła ze mną na słuchawce, zrobiła rozpoznanie, zaproponowała jakieś rozwiązania sensowne, gdzie można też zaoszczędzić, tak? No i finalnie jak sobie zacząłem porównywać te oferty, no to stanęło na tym, że się dogadaliśmy, no i finalnie wychodziło nam 78 350, tak, za całość okien na Willę Florydę 6. Nie pamiętam teraz, czy to jest zbliżona cena do tego, co pokazują na projekcie. Wydaje mi się, że tam w pozycji stolarka okienna i drzwiowa jest pozycja około 100, chyba 103 czy 110 tysięcy złotych netto, więc do tego trzeba było jeszcze podatek doliczyć. Więc my zdecydowanie tutaj zeszliśmy poniżej tej ceny, więc jesteśmy w stanie zdecydowanie wybudować ten dom taniej niż oni pokazują w projekcie. Bo wiem, że też często o to pytają ludzie, jak sobie to porównujemy według tego, co piszą w tym kosztorysie.
Więc my dzięki też tej pozycji zaoszczędziliśmy trochę. No jest to kolejne, można powiedzieć, 13 tysięcy złotych, które nam zostało w kieszeni, które będą przeznaczone na drzwi. Owszem, nie mamy jeszcze drzwi i bramy garażowej, natomiast to jest też tam jakiś następny etap. Prawdopodobnie w przyszłym tygodniu, jak przyjadą, to zrobią pomiary, no i też dają nam dokładnie znać, jaka będzie finalna cena. To wiem, że wejściowe drzwi nie będą tanie, pewnie z 20 parę tysięcy będą kosztowały, natomiast nadal uważam, że będziemy poniżej tej ceny, którą tam pokazują, tak. Dodatkowo my też zrezygnowaliśmy w projekcie tak naprawdę z drzwi w kotłowni, więc to nam dzięki temu też odpadł koszt. W kilku miejscach według projektu zrobiliśmy trochę inaczej, bo gdzieś miały być jakieś uchylne z słupkiem uchylnym, tam ruchomym. No my tego nie chcieliśmy, chcieliśmy po prostu zawsze mieć w tych pokojach u góry jakby stabilną część, więc po prostu zdecydowaliśmy na takie rozwiązanie, jakie mamy. Jeżeli ktoś chce nasz wykaz stolarki, mogę też udostępnić na maila, jak to wygląda. To nie jest jakaś tam tajemnica, więc będziecie mogli sobie albo z tego skorzystać, albo po prostu nawet wysłać do pani Martyny, że chcecie tak samo jak my, no albo trochę inaczej, tak, no to już tam jak kto woli. Jeżeli macie jakieś takie życzenia, to piszcie śmiało na maila, który jest podany. Ja jeżeli mogę prosić, bo dzisiaj nic więcej tutaj nie będę opowiadał, natomiast jeżeli mogę poprosić, to dajcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał. Jest was około 70% takich, którzy nadal nie subskrybują ten kanał, więc jak mogę poprosić, dajcie suba. Mi to pomoże w chęci dla was jeszcze więcej nagrywać takich materiałów, dzielić się z wami wszystkimi problemami, na jakie natrafię. Myślę, że następnym filmikiem, którym możemy się podzielić, to będzie ogrzewanie podłogowe, albo jeszcze w sumie moglibyśmy zrobić zmiany, jakie zrobiliśmy centralnie w całym domu, nagrać taki krótki 10-minutowy filmik. Wiem, że też o to pytali ludzie, więc zobaczę, czy mi się uda w tym tygodniu, czy nie, bo trochę mamy rzeczy, a tak naprawdę w przyszłym tygodniu, jeżeli się uda, to będą już wylewki robione. Obecnie, jak widać, już podłogówka wszędzie jest. Ja robię obecnie dzisiaj dylatację. No, chcę ją skończyć, tak żebyśmy mieli wszystko przygotowane pod panów, pod wylewkę, więc wstępnie Pod koniec przyszłego tygodnia powinny się pojawić wylewki. Jeżeli się nie uda, no to pewnie około 17, 18 będą te wylewki. Natomiast no jest to mój priorytet, żeby to skończyć, no i później, żeby mógł wejść już tynkarz, tak. Więc tyle z mojej strony, więc dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia. Cześć.